To tak jak powiedzieć alkoholikowi, słuchaj, ty nie musisz rezygnować z alkoholu, możesz pić, ale małe dawki tego alkoholu. Czy to zadziała? Nie. Przede wszystkim zdrowie zaczynamy od snu. A jak się człowiek wyśpi, to od razu ma lepsze myśli, e, sięga po lepsze jedzenie, dokonuje lepszych wyborów e, żywieniowych, więc to jest całość, to jest takie holistyczne podejście do naszego zdrowia i życia. Nie wiem, czy zauważyliście, ale dzisiaj coraz częściej, przynajmniej ja to widzę w gabinecie, jeżeli ktoś do mnie przychodzi, to mówi, ja mam problem z koncentracją, mam problem z pamięcią, mam mgłę mózgową, nie mam jasności umysłu. To się dzieje już u młodych osób. No niby ćwiczę, a nie chudnę. Niby się odchudzam, liczę kalorie, a nie chudnę. Jak tylko coś zjem albo pomyślę o jedzeniu, to zaraz tyję.
Bracia Rodzeń. Można pięknie żyć.
Ja mam taką prezentację z dużą ilością animacji, więc ja muszę przeskoczyć, bo tutaj bracia Rodzeń chcieli, żeby było tak z wodotryskami. Zatem czasami troszeczkę będzie przeskakiwać, ale ja tą prezentację mam tylko po to, żeby ograniczyć się w czasie, bo osoby, które ze mną rozmawiały w przerwie, wiecie, że ja mogę godzinami opowiadać i w sumie trzydzieści minut, żeby opowiedzieć o chorobie Alzheimera, jak się odżywiać, jaki styl życia, to jest zdecydowanie za mało, więc ja wam dzisiaj rzucę tylko takie punkty oczywiście. Polecę wam też fantastyczne książki, które są w tym temacie, ale zobaczycie, że to jest właściwie wszystko, co my do tej pory mówimy. Odsyłam was też do tego, żeby śledzić i również moje kanały na Instagramie czy na YouTubie, bo tam stale o tym mówimy. Jeżeli mówimy o chorobie Alzheimera, to równie dobrze możemy powiedzieć o chorobie Parkinsona, możemy powiedzieć o wszelkich chorobach neurodegeneracyjnych. Nie wiem, czy zauważyliście, ale dzisiaj coraz częściej, przynajmniej ja to widzę w gabinecie, jeżeli ktoś do mnie przychodzi, to mówi, ja mam problem z koncentracją, mam problem z pamięcią, mam mgłę mózgową, nie mam jasności umysłu. To się dzieje już u młodych osób. Kiedyś to doświadczały tego babcie, tak? A jednak jak popatrzymy, co jadły nasze babcie, a co dzisiaj je młodzież, to to jest kolosalna różnica. Nasze babcie wychowywały się na maśle, na smalcu. I oczywiście, że były takie czasy, że nie było pieniędzy na to mięso, tak? Natomiast ta żywność była wtedy mało przetworzona. Młodzież co dzisiaj je? Młodzież je najczęściej to, co jest modne I to, co reklamują sportowcy niestety, to w ogóle nie ma nic wspólnego z odżywianiem. Do tego zewsząd z telewizji lecą reklamy jedz chudo, um, ogranicz tłuszcz, ale tak całkowicie, łyknij sobie tabletki, które jeszcze dodatkowo obniżą ci poziom cholesterolu we krwi, zastosuj dietę roślinną. No dzisiaj jest duże parcie na to, że najzdrowszą dietą jest dieta roślinna. I teraz jak tak popatrzymy e, historycznie, tak trochę dalej, nie, to sobie myślimy, kurczę, dziwne te zalecenia, bo głupotą jest robić ciągle to samo i oczekiwać innych efektów. Czyli mamy wrażenie, że tak, no każdy niby je chudo, no bo jak tak popatrzymy, to większość jednak te margaryny, tak masło nie za bardzo, no mięso to może ewentualnie kurczak albo ryby, ale widać, że jesteśmy coraz bardziej chorzy. Dzisiaj sześćdziesiąt pięć procent społeczeństwa ma nadwagę bądź otyłość. Do tego pierwsze miejsce, pierwszy prym to choroby kardiologiczne, choroby nowotworowe, a zaraz tam gdzieś gonią choroby autoimmunologiczne, gdzie również wiemy o tym, że wśród tych chorób autoimmunologicznych są wszelkie choroby neurodegeneracyjne, bo to również się dzieje na zasadzie, zasadzie stanu zapalnego, oddziaływania również na nasze komórki mózgowe. No i zawsze pojawia się pytanie, czy tylko rośliny cię uratują i jedzenie chudo, czy może tłusto, mięso i cholesterol? Nie wiemy, którą drogę wybrać, czy ona jest może gdzieś po środku. Ja jako dietetyk kliniczny taką mam trudność, żeby powiedzieć wszystkim, słuchajcie, dla wszystkich jest tylko jedna droga, dlatego że wiemy też o tym, że przyczynami chorób neurodegeneracyjnych, w tym choroby Alzheimera, mogą być różne przyczyny. Natomiast są takie żelazne zasady, które moim zdaniem powinny być przestrzegane. Jakie są przyczyny choroby Alzheimera? I tutaj e, już właściwie na tym slajdzie moglibyśmy skończyć, dlatego że jeżeli poznaliśmy przyczyny choroby Alzheimera, że jest to stan zapalny, że jest to stres oksydacyjny, że są to dysfunkcje mitochondrialne, że są to reaktywne formy tlenu, hiperhomocysteinemia i insulinooporność mózgu, to jakby wszystko zostało powiedziane, bo z tego slajdu już wiele wynika. Skąd się bierze stan zapalny? Czy brak odpowiedniej ilości snu to jest stan zapalny? Czy jedzenie żywności wyprodukowanej w fabryce z ogromną ilością dodatków to jest stan zapalny? No to jakby odpowiedź jest jasna, tak? Stan zapalny, poszukajmy tych czynników, które powodują stan zapalny. Ja za chwilkę powiem jeszcze więcej troszeczkę o tym. Stres oksydacyjny. Co powoduje stres oksydacyjny? Czy to jest nadmierna obróbka termiczna? Jedzenie ogromnej ilości słodkiej żywności, glikacja, uszkodzenie naszych komórek. Co powoduje dysfunkcje mitochondrialne? Co lubią nasze mitochondria? Ktoś odpowie?
Czy lubią sen? Nasze mitochondria lubią, jak się wyśpimy. Czy nasze mitochondria lubią cholesterol? Lubią. Czy lubią witaminy z grupy B? Gdzie jest witamina B dwanaście? W produktach odzwierzęcych, tak? Koenzym Q dziesięć, bardzo ważny składnik dla mitochondriów. Gdzie znajdziemy koenzym Q dziesięć? Nie. Znajdziemy w podrobach, na przykład serduszka, to jest bogate źródło koenzymu Q dziesięć. Natura daje nam tak naturalnie produkty, które są potrzebne, żeby właściwie odżywić nasz organizm. Insulinooporność mózgu. O tym mówi się niewiele, mówi się, że to jest cukrzyca typu trzeciego. Kto dzisiaj nie cierpi na insulinooporność? No jak popatrzymy na młode osoby, do mnie do gabinetu czasami trafiają dwunasto-trzynastoletnie dziewczyny, które dopiero dostały miesiączkę, a już mają zaburzoną gospodarkę hormonalną, już mają podwyższony poziom testosteronu, ogromne zmiany skórne, wypadanie włosów. Te problemy zaczynają się bardzo, bardzo wcześnie. A jeżeli mówimy o cukrzycy typu drugiego, insulinooporności, insulinooporność prowadzi do cukrzycy, ale takie stany przedcukrzycowe, to najwcześniej zdarzyły mi się nawet takie dziewczynki dziewięcioletnie. Także to się zaczyna bardzo szybko dziać i najczęściej zaczyna się od insulinooporności, czyli możemy powiedzieć, że to jest tak, no niby ćwiczę, a nie chudnę. Niby się odchudzam, liczę kalorie, a nie chudnę. Jak tylko coś zjem albo pomyślę o jedzeniu, to zaraz tyję. Z insulinoopornością, no na temat insulinooporności można by było mówić, tylko myślę, że bracia Rodzeń tutaj wyczerpują temat, także doskonale wiecie, o co chodzi, ale insulinooporność to jest coś, co się pojawia w naszym mózgu. Nasze komórki mózgowe przestają we właściwy sposób reagować na insulinę, tak jak tkanki naszego organizmu. Czyli może być sytuacja taka, że my mamy fajnie napakowane wszystko w tkankach tłuszczowych, a nasze mięśnie nie za bardzo potrafią pracować. Na przykład osoby, które mają insulinooporność, czasami mają problem wykonywać aktywność fizyczną, mają takie poczucie słabości. A insulinoporność mózgu to jest w momencie, kiedy nasz mózg nie jest w stanie więcej czerpać z glukozy. Na czym funkcjonuje nasz mózg? To są dwa paliwa. To jest między innymi glukoza, ale również ciała ketonowe. A zatem, jeżeli nasz mózg nie potrafi czerpać z glukozy, to jakim jest rozwiązanie, żeby się temu przeciwstawić? Jak możemy poprawić funkcjonowanie mózgu? No tutaj odpowiedź przychodzi prosta. Co jest najlepszym sposobem na insulinoporność? Nie to, co lekarze często mówią. Jedz wciąż pięć porcji produktów pełnoziarnistych, ale mniej tylko to kontroluj. No, Kto jest w stanie to kontrolować? To tak jak powiedzieć alkoholikowi. Słuchaj, ty nie musisz rezygnować z alkoholu, możesz pić, ale małe dawki tego alkoholu. Czy to zadziała? Nie. Osoba, która już ma złą relację z cukrem, z produktami węglowodanowymi, raczej będzie musiała to bardzo kontrolować albo całkowicie zrezygnować. Natomiast pewne jest, że nasz mózg potrzebuje glukozy. Stąd ten wcześniejszy znak taki, że no w którym kierunku? Czy my idziemy stricte w dietę keto i bardzo mocno ograniczamy węglowodany, czy w momencie, kiedy poprawia się ta wrażliwość insulinowa, poprawia się oddziaływanie też glukozy na nasz mózg, możemy wtedy troszeczkę manipulować tym paliwem. No ale w diecie keto najczęściej tych węglowodanów jest tyle, że to całkowicie nam wystarczy.
Witajcie drodzy ludzie, jestem doktor Robert Cywes. Właśnie zakończyłem rewelacyjny, zjawiskowy dzień.
Braci Rodzeń poznałem po wiele lat temu.
Konferencją jestem ogólnie zachwycona. Bardzo się cieszę, że po wielu latach również spotkałam osobiście Iwonę Wierzbicką.
No super, super. W ogóle organizacja jest świetna.
Byłem tu wraz z Mateuszem i Łukaszem. Zaprosili mnie i przyjechałem z Florydy, żeby wziąć udział i przemówić podczas ich konferencji, która była fenomenalna.
Fajnie, że można porozmawiać ze wszystkimi prelegentami, że jest taki bezpośredni kontakt.
A każdy z nas czuje się naprawdę jak w rodzinie, został przyjęty cudownie.
Ale jednak przyświecał nam jeden i ten sam, czyli dieta niskowęglowodanowa i jej zalety w przywracaniu zdrowia.
Wyleczyłam cukrzycę, pozbyłam się czterdziestu kilo balastu.
Ci faceci, ci bracia naprawdę się znają na swoim fachu. Nauka staje się bezużyteczna, jeżeli nie możesz jej przekazać ludziom, a bracia są przyjaźni, mają poczucie humoru.
Jestem zupełnie inną osobą, mam więcej energii, uśmiecham się.
Także ja jestem zachwycona dzisiejszą konferencją, organizacją, ludźmi, którzy tutaj byli.
To jedna z najlepszych i najbardziej motywujących konferencji, w jakich uczestniczyłem.